Dzień dobry. Witam raz jeszcze. Ponownie dwudziestego drugiego lipca, czwartek. No i drugie piwo na dzisiaj. Tym razem znacznie ciekawsze moim zdaniem pod względem stylu, ale też i myślę browaru, ponieważ natrafiłem na nie przypadkowo. Myślałem pierwotnie, że jest to jakiś po prostu import z Irlandii, a okazuje się, że nie, że jest to swojska Zduńska Wola. Proszę. Bardzo fajna etykieta i jest to Joe Hops na Zielonej Wyspie. Coffee Stout, pięć i dziewięć alkoholu. Bardzo ładna butelka. W ogóle ładna etykieta. Bardzo fajne, wizualnie już się zapowiadające piwo. No i etykieta dopiero y, nas naprowadza na kontrę, a kontra dopiero wskazuje nam, że jesteśmy, y, że mamy kontakt w tym momencie ze Zduńską Wolą. Coffee Stout to ciemne irlandzkie piwo w stylu stout, tradycyjnie pite w deszczowe dni na Zielonej Wyspie. Dodatek naturalnej kawy ziarnistej w procesie leżakowania dodaje mu przyjemnego, pobudzającego aromatu. Piwo ciemne, niefiltrowane, pasteryzowane. Składniki: woda, słody jęczmienne. Pilzneński jasny, karmelowy ciemny, barwiący, chmiele Magnum, Sybilla, Hallertau Tradition, yy, drożdże górnej fermentacji S zero cztery, kawa. Zawiera słód jęczmienny. Tutaj brawo za to, że to jest piwo niefiltrowane. czternaście procent ekstraktu, pięć i dziewięć alkoholu. Bardzo fajnie, że podali ekstrakt. Pij schłodzone. Ważne do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli świeżutkie. Kultowy browar staropolski, ulica Kolbego dwa, Zduńska Wola. A, no właśnie. I nie zwróciłem wcześniej na to uwagi. Kapsel e, oczywiście e, ze Zduńskiej Woli. Kultowy browar staropolski. Fajne. E, fajnie się zapowiada. E, to chyba będzie pierwszy stout ze Zduńskiej Woli, jaki przyjdzie mi pić. Yy, Cena też nie jest jakaś zaporowa, poniżej pięciu złotych. To jest, myślę, zupełnie yy, optymalna cena jak za stouta. Co do stoutów robionych w Polsce, no cóż, Bojanowo, nie, przepraszam, Jabłonowo, Belfast. Robili kiedyś stouta, on jest chyba dalej dostępny bodaj w Auchan, w puszkach półlitrowych. I one też kosztowały poniżej pięciu złotych. Bardzo fajne, bardzo fajne piwo. No, słód palony. Kawa. Słodko wręcz, bym powiedział, taki sło-, lekko tofi przypomina ten aromat. Nie jest taki wytrawno-porterowy, jest taki słodki, zachęcający. O, jeszcze raz etykieta. Postawimy może, żeby było... O, proszę. Piękna y, piana, drobniuteńkie y, oczka, y, jak na azocie. Y, barwa ciemnobrązowe. Y, widać, że jest mętne, nieprzejrzyste. Pięknie się prezentuje to piwo. Taka piana już na trzy palce. No po prostu na, jak na razie szacun. Bardzo yy, czekoladowo, kawowo. <clears throat> Taka yy, aromat takiego bardzo mocnego espresso z dolaną czekoladą. Taki bardzo, bardzo kremowa czekolada. No, no to dobrze w takim razie. Na zdrowie. Za co by tu wypić? dwudziestego drugiego lipca świętem już było. Obecnie co to jest za święto? No dobrze. dwudziestego piątego w niedzielę będzie świętego Krzysztofa, patrona kierowców. Drodzy kierowcy, pijcie piwo. Odpowiedzialnie. I, bura, i jak ja was błagam i zaklinam, nie wsiadajcie do samochodów yy, tego samego dnia po piwie, a następnego dopiero po południu. Mm.
No jest po prostu rewelacyjnie. Zapowiada się słodko. Mm, tak ciast-, ciasteczkowo, gęsta czekolada, a otrzymuje się w smaku wytrawny, lekko kwaskowaty, dosyć pełny, no bo to jednak jest ekstrakt czternastka, z której jest niecałe sześć procent alkoholu. Gładkie. Mm. Przyjemnie wyklejające, mimo że jest wytrawne. Nie jest oleiste, ale jest... Ha. Powiem tak, nie jest to doświadczenie mm, picia czekolady zrobionej na mleku, a raczej mm, mleko pomieszane z wodą. Przez co nie jest takie, mm, no właśnie oleiste, tłuste, e, nie wiem jak to określić, tak jak czekolada mleczna, która się rozpływa po prostu tak e, mastnie, tak się wykleja, e, niesie ten tłuszcz smak. Tutaj jest bardzo fajnie, wytrawnie, e, nieco wody, znaczy nieco wody, nieco e, wodniście, nie jest to Imperial w końcu Stout, tylko Irish Stout. To jednak nam przypomina, że mamy do czynienia cały czas też z coffee stoutem. To nie jest czekolada, to jest kawa. Pyszne piwo. A, no zawsze jak widzę, że jest stout poniżej tam siedmiu złotych, no to się na takie coś pisze. Imperial Stout oczywiście, Coffee Stout oczywiście. No, cóż mogę powiedzieć, no. Zduńska Wola miewała czasami gorsze dni, ale w przypadku tego piwa to jest, no może nie klasa światowa, ale jak na Polskę, zresztą jak na rzadkość warzenia stouta w Polsce, no to na pewno bym postawił na pudle na, nie wiem na którym miejscu, ale na pudle by się znalazło, podejrzewam obok Pinty i Może obok Murphy'sa albo no Murphy'sa. Naprawdę świetne piwo. Piękna piana. Cóż za to. To nieprawda, że Irish Stout nadaje się tylko na dni deszczowe. Na letnie popołudnia w lipcu również nadaje się świetnie. Nie zamuli was, nie zaklei, nie zasłodzi. No po prostu super. Jeżeli będziecie mogli, szukajcie, bo warto. Dobra, to by było na razie na tyle. Do usłyszenia, do następnego razu. Cześć.